Śmiechom nie było końca, teraz widzę tutaj z tyłu, ale to nieistotne. No. Co? Przebranżawiać? No ja mówię, że ja trochę chcę w przyszłym roku iść w strefę agro. Składamy ewolucję, składamy poloneza, a ja mówię, że się przebranżawiam na ciągniki, a jak to śmieszy. Na mnie, patrz na mnie, dobra. Zaczynamy, to jest niedzielny. Łukasz, to jest niedzielny odcinek, zaczynamy. Słuchajcie, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Cześć wszystkim, niedziela, godzina 12:00. Łukasz troszkę stremowany, ale jako nasza wzrastająca gwiazda, którą bardzo chętnie promuję, zaraz się wypowie, daliśmy mu mikrofon, wszystko jest fajnie. Ale kochani, niedziela, godzina 12:00, dla mnie bardzo fajne odcinki, dałem się ekipie namówić i wam przede wszystkim, żeby nie czekać miesiącami na to, żeby ograć tłustą 60. Nie, przede wszystkim prace idą na bieżąco. Teraz mamy problem ze sprzęgłem, które gdzieś tam Łukasz już usprawnił. Teraz mamy problem tak naprawdę z tym, żeby dotrzeć silnik, więc o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Zrobimy krótki, fajny, merytoryczny odcinek, żeby strefa agro też cały czas była z nami, bo kochani, naprawdę dziękuję za to, że jesteście. Więc dzisiaj też porozmawiamy o narzędziach, bo to nie jest normalna mechanika. To nie jest taka typowa samochodowa mechanika. To są ciężkie maszyny, ciężkie sprzęty, niejednokrotnie przekraczające wagę samochodu osobowego dwu, trzykrotnie. A że się dzieje tak, jak się dzieje, pieroni, makaroni, tutaj już wiecie, buda przygotowana zaraz będzie do ostatecznej przemiany. Do tego polonez, do tego dzisiaj przyjąłem fury marzeń, więc jest po prostu masakra. Ale słuchajcie, zostańcie do końca, bo na końcu też będą okazje Allegro, będzie bardzo fajnie i myślę, że powinno być. Porozmawiamy też o tym, co możemy zrobić i wspólnie zadecydujemy na przyszły rok, jakie plany, bo nie wiem, Łukasz, czy wiesz, ale ostatnio gadałem o tym, żeby może jednak tak od siebie zrobić 30 kiedyś. I taka wiecznie, wiecznie, wiecznie rozmowa. Laguna przyjeżdża z furmarzem. Nie idę oglądać. Dobra, słuchajcie, porozmawiamy z Łukaszem, co się dzieje, jak się dzieje i tyle. Słuchajcie, dzisiaj bardziej vlogowa atmosfera, dlatego że nie wiem czemu chłopaki bardzo się ze Stasiem tutaj dogadali z Łukaszem i w ogóle teraz sobie ciupią jak operator i występujący. Więc jakoś tutaj ten pogania go, żeby mu zmontował vloga, nie wiem, o co chodzi. Łukasz, co jest powodem twojego, za przeproszeniem, wypikaj to, ale takiego mocnego wkur... No powiedz to.
<laughs> Wały napędowe się kręcą w przeciwną stronę.
Rozumiecie? Człowiek składa przez pół roku ciągnik, dzisiaj wał przeciąga do napędu i się okazuje, że przednie koła kręcą się w drugą stronę. Znaczy jakby wiecie, tak by się wszystkie koła kręciły, zamiast
No on się zakopał, nie? Bo
no, w dwie strony.
wał napędowy z napędu się kręci w prawo, jak pchasz do przodu, a z przystawki w lewo.
No i teraz dłuższą chwilę Łukasz stoi, grzebie w swoich magicznych księgach, wypowiada różne mechanikowe zaklęcia.
I do widzenia.
Słuchajcie, Chłopaki znają czary. Każdy mechanik zna dużo czarów, ale żeby je się uskutecznić, to się wypowiada dużo zaklęć. I pewnie dużo zaklęć wypowiadasz właśnie w głowie.
Nie, to tam wiesz.
Nie? Nie? Żadne pier... kręci cię pier... w ogóle ja
To wszystko ładnie się kręci. Tylko w przeciwną stronę.
A, no. Dobra.
Jest przystawka od Proximy, nie? Ale sama obudowa kosztuje 1500.
To trudno.
Albo dwójkę.
Wiesz, ile już zużyłeś na to pieniędzy?
Nie wiem, no zobaczę, czy może uda się coś z tym napędem zrobić. Może z tym dyfrem coś pokombinuję, żeby odwrócić te obroty. A jak nie, no to będzie trzeba wziąć tą przystawkę z tym dodatkowym trybem, który właśnie zamienia obroty na skrzyni, nie? Z wyjścia ze skrzyni.
Właśnie, słuchajcie, jesteśmy w trakcie załatwiania opon, więc jeszcze na opony poczekamy chwilę, bo już myśleliśmy, że te opony będą, ale to jest trochę takie niepoważne. Niektóre firmy chcą z nami współpracować, najpierw chcą, a potem nie chcą. Jest masakra. Łukasz, bo tu się wiele zmieniło, a niewiele widać, bo był taki okres, gdzie przychodziłem do pracy i wszystko było rozłączone, złączone. Zacznijmy od tego, że sprzęgło. Co było ze sprzęgłem?
No, sprzęgło było wszystko ok, bo było nowe, ale zostało wzmocnione. Na podwójnej sprężynie teraz jest, zobaczymy, jest mocny beton się teraz zrobił. Zobaczymy, jak to w praktyce będzie funkcjonować, ale raczej jest teraz nieuślizgujące się.
No tak,
Podejrzewam, że tam z 1000 newtów powinno przeciągnąć.
ale Kuba dzisiaj jak ci wciskał sprzęgło, to wyglądało mniej więcej jak trening Pudzianowskiego przed ciągnięciem opony.
Nie, myślałem, że jak noga by się wyślizgnęła, to by Łukasz miał obcisk.
<laughs> Słuchajcie, mniej więcej scena wyglądała tak. Nie, ja wiem, że mam kamerę, mógłbym ją pokazać z kamery, ale tak, Kuba siedzi tu, Łukasz ma głowę tutaj gdzieś włożoną, a Kuba naciska to, jakby się naprawdę ześlizgnął. <laughs> Nie chciałbym widzieć, co by zrobili chłopaki ze sobą. Czyli teraz sprzęgło mamy wzmocnione, a jakie mamy wyjście, żeby lżej chodził pedał, co, hydraulikę dodatkową?
No, na pewno, nie? Na dźwigniach coś pokombinować. Na dłuższej dźwigni zrobić siłownik i zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Na razie to jest tak wszystko z partyzanta i... Ale pracuję, także jest okej.
<laughs> Także jest okej. Właśnie, kolejna rzecz to Micha się uszczelniła.
Tak, Micha była zdjęta, bo są takie płaszczyzny, że bez kitu nie da rady niestety. Trzeba było troszkę smyrnąć fugi. Spływ dorobiony do turbosprężarki, jak powinien być.
No właśnie, bo to teraz się zmieniło.
No, wymiana oleju przy okazji.
I teraz to, co dywagujemy. Właśnie zanim przejdziemy do dywagacji, bo tutaj jest bardzo mądra dywagacja, ale Łukasz czyta w tych odcinkach, gdzie on występuje komentarze, on wtedy bierze do serca sobie, jak ktoś hejtuje, to on by tam najchętniej mówi, chodź mi to powiedz w twarz, albo <laughs> no nie no, hejt, coś tam się zdarza.
No wiadomo, hejtu nie ma aż tak jakiś tam. Jak ktoś chce, to niech się wypowie, nie?
Tak, ale to się wypowiedzą, zaraz jakiś temat zarzucimy na temat docierania. No ale właśnie, cały czas jest dywagacja, słuchajcie, bo tak, teraz już docelowo... Aha, i co, Stasiu?
Teraz głupio, nie?
Tańcuj.
Tańcuj. Teraz docelowo tak, cały czas dywagujemy, bo musimy zrobić podstawę elektryki. Musimy zrobić podstawę elektryki. Na dzień dzisiejszy na razie ja proponuję, żeby akumulator wrzucić z przodu. Łukasz mówi, zobaczymy później, bo już powoli planujemy te pierwsze wiązki rozruchowe. Też jesteśmy na etapie wybierania kabiny, więc końcówka roku jest końcówką roku, gdzie przychodzą opony, zamawiamy kabiny, więc myślę, że od nowego roku to już bardziej z buta ruszy, jak tam koła zaczną się w dobrą stronę kręcić. <laughs> No ja lubię, to jest taki pocieszny, kiedy się wkurzy i tak, no, najgorzej.
No.
Słuchajcie, przyszło też nowy akumulator, bo cały czas jest chłany, więc to chyba dobrze znacie już tą firmę, czyli Megatex, bo no warto o tym powiedzieć. Ale jedna ważna informacja, bo nie wszyscy oglądają wszystkie odcinki. Już w przyszły piątek wyjdzie temat o ekologii, ale kiedy mogę, to tylko przypomnę. Słuchajcie, jaka firma by to nie była, co by to nie było, pamiętajcie bardzo ważną rzecz. Ta naklejka coś oznacza. I chcąc być bardziej ekologicznym, to by było poplątanie z pomieszaniem mówić o ekologii, o ciągniku, który na razie zostawia chmurę, także Greta po prostu dostaje palpitacji, ale zawsze możemy zrobić małą, fajną rzecz. Przede wszystkim wiedzmy, że takie akumulatory, każde akumulatory samochodowe, do maszyn rolniczych i tak dalej, nie utylizujemy na własną rękę. Przede wszystkim znajduje się tam ołów, przede wszystkim kwas siarkowy, więc kochani, w piątek wyjdzie dokładny odcinek, co tam trzeba i kiedy trzeba, ale pamiętajmy, że nie trzeba wyrzucać. Można zebrać sobie drugi, trzeci, czwarty akumulator i można oddać specjalne punkty, skupy, dostać dwie dyszki za to. A dlaczego? Chociażby dlatego, że jeżeli tego nie zrobicie, jak ktoś wykryje, że tak się stało, grożą Wam bardzo duże kary. Poza tym sprzedawcy akumulatorów mają obowiązek, i to mają bardzo duży obowiązek, do tego, żeby pobierać od Was 30-złotową opłatę, jeżeli nie zwrócicie starego akumulatora. I to też jest taki punkt do myślenia, że ej, dobra, pozbierajmy 2, 3, 4. Czemu to powtarzam? Bo dzisiaj strefa agro teraz to ogląda i też widzę czasami u nas na gospodarstwach stoi 5, 6, 7, 8 akumulatorów. Słuchajcie, zebrać to, niech z tego nic nie wycieka, zawieźć do punktu skupu, zarobić paręset złotych. Przejdźmy do ważnego tematu, jakim są narzędzia, bo każdy myśli, że kiedy 60, co z tą 60? Słuchajcie, żeby w ogóle przygotować się do projektu 60, bo o tym nie mówiliśmy, trzeba było troszkę przearanżować warsztat. Przede wszystkim trzeba było dozbroić się w pneumaty. Widzieliście ilość śrub i wielkość śrub tamtych? I teraz tak, tylko i wyłącznie ciężkim sprzętem. Ciężki sprzęt, pneumatyka. W tym przypadku wiadomo, że skoro współpracujemy od tylu lat, to Neo jak najbardziej. No i to już są gany, które odkręcają tak naprawdę wszystko. 1000 Nm i więcej. Dodatkowo jeszcze Łukaszowi marzy się tokarnia, no bo na czym to polega? Raz, że ciężka mechanika pojazdowa, czyli ciężkie sprzęty. I słuchajcie, jeżeli coś robicie sami, gdziekolwiek robicie, czy robicie u siebie na gospodarstwie, to pamiętajcie, że owszem, Można się męczyć z przedłużkami i ze wszystkim innym, ale fajnie mieć zwykły kompresor, dobrą instalację ciśnieniową i nie bawić się z czymś takim, bo no, to nie jest koło w samochodzie, słuchajcie. Odkręcać te koła, przykręcać, skręcać skrzynię biegów, rozkręcać, to jest dość duży wyczyn. Słuchaj, Stasiu, bo wy się cały czas kłócicie, ale jakie, Łukasz, są plany? <laughs> Oni się zaraz pozabijają, ja coś czuję, nie? Stasiu już mu chce jakieś tutaj rysunki dodawać. Nie, to jest mój kanał. Na jego kanale montuj mu co chcesz, ok? Dobra, to co zmontujcie, a potem się rozliczajcie. Ja nie chcę wnikać, macie być oboje w pracy sprawni. To czy ktoś będzie miał fioletowe oko, czy nie, nie interesuje mnie. Łukasz, <laughs> jakie dalsze plany? Poza tym, że z napędu musisz wybrnąć.
Nie wiem.
Nie wiesz, no właśnie. To ja proponuję, żeby skupić się na tym, żeby dobrać kabinę.
No można by już coś tam zacząć kombinować, żeby coś posadzić na niego.
Ty jesteś zagotowany, widzę, tym napędem i tym wszystkim, co się dzisiaj stało.
Nie, no to tam wiesz, jakoś sobie chyba poradzimy z tym.
No, mam nadzieję, że sobie poradzimy, bo takich kwiatków wychodzi non-stop. Wiecie, tokarnia, no tutaj, ja nie wiem, ma tygodnia, żebyś ty chyba nie jeździł do tokarni, czy jakieś flansze wycinania.
No, zawsze tam tokarz ma co robić z nami.
A teraz chłopaki jeszcze tam flansze laserowo wycinali, tak? Z tego co kojarzę, do czego ta flansza była?
No to będzie ten dystans do tej flanszy od przedniego napędu, nie? To co tam są te nakrętki podokładane, żeby to jakoś tam wyglądało za ludźmi.
Mhm. No, mam nadzieję, że słuchajcie, też do następnych odcinków już jak budujemy i bawimy się z przodem, to może chociaż go wypiaskujemy i zrobimy. Też musimy się zastanowić nad felgami, bo na te felgi te twoje opony, co ty sobie zamówiłeś, nie wejdą.
Powinny się zmieścić, ale no zobaczymy, nie?
Będzie balon.
Czy uda nam się jakieś inne felgi skować, szersze, czy będziemy z tymi walczyć.
Tak, teraz jest właśnie taki etap, gdzie cały tydzień Łukasz siedzi z Kubą, pracuje. Znaczy Kuba tu pracuje, tu jest jakby od cholery roboty. Zobaczcie, słuchajcie, jest taka przebitka z wczoraj, gdzie jadłem pączka, a Łukasz siedział na co dzień w pracy. To jest tak, że jest bardzo dużo problematycznych rzeczy, żeby zrobić to. A zobaczcie to od kuchni. On potrzebuje. On non stop tylko potrzebuje.
Ja mogę założyć, u mnie leży na chałupie od żuka, ale nie wiem, czy to wytrzyma. Zaraz sprawdzimy, jak to wygląda. 67,45.
Może sobie dzisiaj przydało?
Nie.
A w biurach projektowych taka duża deska kreślarska i tam byś sobie rysował to wszystko.
Tylko to jeszcze trzeba umieć tak malować.
No widziałeś, jak ja maluję pięknie na odcinkach. Widzowie są z tego dumni, prawda, że jesteście dumni z tego, jak ja maluję kreski na odcinkach? Ta pączka myśli widać? Nie? Dobrze. No. Słuchajcie, i tak to się wszystko tworzy. Jest jeden katalog, to jest Stasiu, gdzie siedzisz, jeszcze tutaj masz gdzieś te katalogi, bo no, tam jest drugi, trzeci, czwarty katalog. Jeżeli ktoś się pyta, dlaczego to się tak długo tworzy, no to jest właśnie prosta odpowiedź. To się tworzy dlatego tak długo, bo tu czasami trzeba tryb po trybie dobrać, łożysko po łożysku, czasami tokarz musi coś zrobić, czasami chłopaki muszą gdzieś flanszę wyciąć i nie chciałbym przeliczać naprawdę. Jedyny projekt, którego nie chciałbym przeliczać na robocze godziny, Łukasz, to jest właśnie Ursus, nie?
Mhm.
Bo jeszcze jesteśmy w czarnej dupie, a już poszło chyba z 500 godzin.
Dobra, słuchaj, nie przeszkadzam Ci, idę jeszcze porozmawiać o całym projekcie, bo wy se to potem załatwcie, nie? W to się wytnie. Jak wy se to będziecie załatwiać, to weźcie Marcina, zawołajcie.
Dawaj statyw.
To ja statyw, jakiś timelapse pójdzie, wiesz, w timelapsie w ogóle fight, nie? Taki co pół sekundy, nagle ktoś stoi, kogoś nie ma. <laughs> Tak będzie. Dobra, Łukasz, ja Ci jeszcze raz dziękuję, bo to już dzisiaj jest wolna środa, zaczyna się długi weekend, w tej pracy się zaczyna długi weekend. Tak, nie?
Co, kończymy?
Kończymy? Kończymy, tak, a my się widzimy przy ciągniku. Słuchajcie, bardzo ważna kwestia, którą chciałbym poruszyć, to to, co z Łukaszem rozmawiał, ale dzisiaj jest taka atmosfera, że zaraz się chłopaki pozabijają, ale to z uśmiechem na twarzy oczywiście. Docieranie silnika. Tutaj naprawdę cały czas rozmawiamy, jak go dotrzeć, bo nie sztuką jest go odpalić, żeby on sobie chodził. To on chodzi w tym momencie bez obciążenia, nie ma żadnego problemu i z głowy. Natomiast problem pojawia się w momencie, kiedy trzeba go obciążyć, dlatego że w tej formie, której jest na ulicę, nie wyjedzie, bo i trzeba by zrobić przegląd, trzeba by całą kablotekę pociągnąć, światła, wszystko, kabina, bla, bla, bla. Nie ma opcji. Więc plany są dwa albo trzy. Jeden z planów to był taki, żeby się do VTH odezwać, bo oni mają hamownię tak naprawdę do wału podłączaną i żeby parę godzin sobie pochodził, zlać olej i tak dalej pod obciążeniem. Mogłoby to średnio wyjść. Drugi plan jest taki, żeby po prostu puścić go w robotę. Mamy skręcone paliwo i doładowanie na minimum, więc ten silnik teraz może generuje z 70-80 koni maksymalnie. Myślę, że jak trochę się śrubki odkręci, to pod 100. Więc fajnie by było, żeby ileś godzin wyrobił ten motor w polu przy zapiętych maszynach. Może tutaj się dogadamy z kimś lokalnie, komu trzeba pole przeorać, bo to już jest takie na tyle jezdne. I chciałbym w następnych odcinkach tak naprawdę, i Łukasz by chciał, sprawdzić tą moc. Moc taką uśrednić, bo ja marzy mi się celować w 150-200 koni, 200 koni w takiej bojowej wersji, wiecie, na chwilę, 150 w takiej wersji do orania, tylko że jeżeli ktoś mówi, że 100, co tam 150 koni, ten silnik generował około 50, ale około 200 Nm, z tego co kojarzę. I teraz jak sobie popatrzycie na moc, a moment obrotowy, to może wychodzić, że przy 150 koniach wygeneruje na przykład 600 Nm, 700. No to już jest potężna siła. To jest potężna siła. Przy 200 koniach 800. No to 800, no to macie Dodge Challenger Hellcat. 880 Nm, więc to są siły. Masy wirujące w środku to jest też duży problem, bo ok, zwiększamy prędkość obrotową silnika, bo zwiększamy ją tak naprawdę, zobaczymy do ilu, 3,5 tysiąca, może 4, no ale teraz istnieją pewne ryzyka. Skoro widzicie, jak to jest podlewane, my wnętrze i bebechy zrobiliśmy jak najlepiej, tylko się dało. Wszystkie firmy sportowe poprawiły, w ogóle firmy od robienia rzeczy wyczynowych dostały rzeczy, pamiętacie, firmy od rajdówek dostały rzeczy od ciągnika. No tak się zdarza. Więc są też takie wizje czarne Łukasza. Szkoda, że on nie ma takich czarnych wizji, na przykład jak chciał ciąć siekierą rozrząd przy 6000 obrotów, ale tu już ma czarną wizję, jak na przykład zamach wylatuje przy 4000 obrotów.
No też nie chciałbym tego zobaczyć, więc dajcie właśnie znać, bo tutaj jest taka temat na dyskusję z tym dotarciem, jakieś tam pomysły, bo może ktoś coś kreatywnego zrobi, bo musimy go i tak lawetą przewieźć, lawetą wjechać gdzieś musi i sobie nawet na tym tylnym napędzie tylko popyrkać i pod obciążeniem gdzieś pobiegać. Jesteśmy już na etapie, tak jak widzicie, Łukasz dokańcza wszystkie rzeczy, które były prowizoryczne, na rzeczy, które są dobre. Zaraz i chłodnica, interkulery i to wszystko też powlatuje, bo to też musi być do docierania. Intercooler w Ursusie. Spoko, nie ma problemu, proszę bardzo. M4K zapraszam. Może kiedyś będziemy świadczyć takie usługi tuningowe w strefie agro, też jest taka możliwość. Łukasz byłby w niebo wzięty, Bizona na 600 koni. Nitro.
Żadnego bizonu.
Żadnego Bizona? Volvo? Nie.
Żadnych kombajnów.
Żadnych kombajnów, po prostu. Tylko traktory. I tylko w czterobutopędne.
No, Ośka też może być.
No, takie wiecie. Troszkę będziemy się przebranżawiać w miarę możliwości. Słuchajcie, kończąc, bo to nie ma co przedłużać, jest krótki odcinek z danych z prac raportowych. Co się śmiecie? Powiedzcie mi. No.
Przebranżawiać?
Co?
Na ciągniki?
Przebranżawiać? No ja mówię, że ja trochę chcę w przyszłym roku iść w strefę agro. Składamy ewolucję, składamy poloneza, a ja mówię, że się przebranżawiam na ciągniki, a jak to śmieszy. No ja chcę jeszcze jeden projekt w przyszłym roku zrobić rolniczy. Naprawdę chodzi mi 30 po głowie ze względu na dużą pojemność. Dobra, słuchajcie, zobaczymy, ile z tego wyjdzie. Będziemy się śmiali. Jak wyjdzie 200, to nie będzie z czego się śmiać tak do końca, tak? No, zobaczymy.
Zaklepię przewód i tyle z tego będzie paliwowy.
Wiecie, to jest takie nagrywanie. Dobra, słuchajcie, <laughs> kończąc, raport krótki z prac odbyty, to są właśnie krótka telerelacja z 4-5 dni codziennie pracy. Śmiechom nie było końca, teraz widzę tutaj z tyłu, ale to nieistotne. Przejdźmy teraz, kiedy jesteśmy na końcu, do okazji Allegro, dlatego że strefa okazji Allegro istnieje cały tydzień. Tak naprawdę w ogóle Allegro, jeżeli chodzi o maszyny rolnicze, ciągniki i wszystko inne, ma pełen pakiet zapotrzebowania w części i nawet tacy partnerzy jak Agroma Sokółka też tam częściami swoimi handlują, no bo mamy projekt współtworzony przy M4K Garage, Allegro i Agroma Sokółka, co jest bardzo istotne. I to jest szczytny cel, bo kiedy on już stanie na kołach, kiedy on już będzie w wersji finalnej, dotartej, sprawdzonej i tak dalej, po prostu wystawimy go na licytację, na WOŚP-a. I nie każdy musi się z tym zgadzać, tak? To jakby gust. Gust troszeczkę jest jak dziura w pupie. Każdy ma swoją. Prawda? No. Dobrze, przejdźmy do okazji Allegro, bo one dzisiaj będą fajne i przydatne, a w nich, no właśnie, cena spadła na wszystkie produkty dzisiaj promocyjne o godzinie 12:20.
I zobaczmy, co tam siedzi. Słuchajcie, pierwszy punkt jest najbardziej epicki, jeżeli chodzi o nadchodzącą zimę, czyli mamy w okazjach Allegro szeroki wybór opon i felg w atrakcyjnych cenach, a że sezon tak naprawdę już za pasem, to macie link w opisie, w którym możecie naprawdę łyknąć coś w bardzo dobrej cenie. Druga pozycja, obowiązkowy w każdym przydomowym warsztacie lub w warsztacie profesjonalnym, czyli klucz udarowy od Reartsa. 3. Klucz dynamometryczny, no chyba nie muszę mówić, że przydatny. Jeżeli chodzi o budżetowe półki, to tak naprawdę myślę, że bardzo. I mamy tutaj klucz dynamometryczny od Tagreda. I ostatni, czwarty punkt, bo rozpieszczamy Was bardzo mocno, jeżeli chodzi o ilość produktów w okazjach Allegro. To jest sprężarka, kompresor olejowa, prawie 4 konie mechaniczne, 24 litry i do tego olej gratis również od Trageda. Ale zanim zakończę, zanim podsumuję, pamiętajcie jedną rzecz. Nieważne czy ciapąg, czy duży ciapąg, czy mniejszy ciapąg, czy pojazd, czy rower, czy... No rower już niedługo, mam nadzieję. Czy motor, czy motorower. Każdy pojazd zarejestrowany, poruszający się po polskich drogach wymaga ubezpieczenia, a że do końca roku trwa promocja na Mubi.pl, z której myślę, że warto skorzystać, chociażby, może nie tyle co skorzystać, po prostu sprawdzić, czy Wam się opłaca. To jest wirtualna porównywarka ubezpieczeń OC, AC, NW i myślę, że jeżeli się okaże, że ubezpieczenie na Mubi będzie tańsze dla Was już w samym przedstarcie od tego, co Wam oferują agenci wasi osiedlowi czy wsiowi, czy miastowi, no to słuchajcie, do tego wraca 150 zł, jest masa różnych innych rzeczy, więc to już jest Wasz wybór. Ja tylko sugeruję, że taka opcja jest. No właśnie, a czym jest Mubi.pl? Właśnie, do końca roku trwa promocja na Mubi.pl i o ile cały rok zeszły było Mubi.pl z nami, o tyle w tym roku były naprawdę fajne akcje, dlatego że Mubi wspierało przede wszystkim akcję ponownego odkupienia E36 dla widzów. Mubi zrobiło też swoje Q7 moimi rękami dla widzów i to było bardzo fajne. O tyle promocja na Mubi cały czas trwa i to jest nie tylko 150 zł za to, że kupicie sobie polisę na stronie, jeżeli będzie Wam pasowało, ale czym jest Mubi.pl? Mubi.pl to jest porównywarka ubezpieczeń OC, AC, NW. Wystarczy wejść w podany link w opisie, wprowadzić dokładnie, rzetelnie dane Waszego samochodu, obliczyć składkę, ułożą one Wam się od najtańszej do najdroższej. I jeżeli będzie Wam pasowało lub będzie konkurencyjna dla tej stawki, co macie od Waszego agenta ubezpieczeniowego i zakupicie z tego linku, to na Wasze konto w ciągu kilku, kilkunastu dni wraca 150 zł. Ale czy to koniec? Nie, oczywiście, że nie. Dlatego, że ta promocja to jest jedna część. Druga część jest taka, że dostajecie malutki kodzik, który możecie polecić znajomym. Jeżeli ci znajomi z pomocą tego kodu kupią również polisę na Mubi, to jasne, że dostaną zwrot, ale Wy za każdego znajomego dostaniecie 50 zł. Sumarycznie może uzbierać Wam się aż 2000 zł ze wszystkich promocji.
Właśnie, czy to działa na pierwsze auto, na drugie, na trzecie? Wszystkie informacje macie zawsze, jak w każdej promocji, na stronie, w warunkach i regulaminach promocji, tak samo jak konkursów. Zatem klikajcie i biegajcie sobie i zobaczcie, czy Wam się opłaca. Jest z nami agro? To niech agro pokaże siłę, kciuki w górę. To, że oni się śmieją, że ja chcę bardziej robić dużo projektów takich, to tylko się śmieją. To świadczy o tym, że wiedzą, co się szykuje. Bo oni wiedzą, że jak ja tak mówię, to raczej przechodzę do tego, żeby tak było. Więc tak, to jest coś, czego nikt w Polsce nie robi na taką skalę, z tak dużą przebudową i wiele rzeczy zrobiliśmy pierwsi. Tak samo ten Polonez, który będzie zrobiony na 600 czy ileś koni, też staramy się. Gdzieś tam zawsze chcę być w czymś pionierem i moja ekipa, chociaż czasami ponawiamy pewne rzeczy, które się działy, które już miały miejsce, bo też nie można obrastać w piórka i wiecie, odlecieć ni stąd, ni zowąd. Więc słuchajcie, jest z nami agro, pokażcie siłę. Takie vlogi Wam, odcinki vlogowe luźne leżą. Kciuk w górę, udostępniajcie, niech się niesie, pokażcie kanał, pokażcie siłę, niech kanał rośnie w siłę, niech agro będzie z nami, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. I tyle. W środę, chyba teraz w tą środę nie będzie mechaniki dla laika, ale jak ktoś nie widział, to ostatnio była zarąbista mechanika dla laika, dlatego że coś nowego, taki format jak u mnie na kanale, na vlogach, sam sobie na działce swoją Toyotkę robię. Reperuję i naprawiam. Więc wracamy do takich podstaw sprzed 7 lat, ale uwaga, już w przyszłą niedzielę o godzinie 12:00 wjeżdża na ekrany niczym Marcin Najman na matę odcinek Hit czy Kit. Odcinek Hit czy Kit z drogimi boksami. Z boksami, o które pytaliście od 5-6 lat. Zmierzą się boks VTEC kontra boks Dudy kontra boks, no nie będę mówił ile, ale bardzo dużo tych boksów. Sprawdzimy, jak działają, bo no słyszymy, że te drogie działają. Ja też tak mówię, bo kiedyś jednego gdzieś tam montowałem i nawet spoko to było. Więc sprawdzimy, czym się różnią, które są lepsze, który co daje i czy aby na pewno nie łamią warunków gwarancji, czy wszystko jest takie legalne i proste. Nie wiem, zobaczymy. Więc tupcie nogami na przyszłą niedzielę, bo to naprawdę będzie bardzo, bardzo fajny odcinek. Uciekam, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Przede wszystkim trzeba było zakupić, jeszcze raz, bo się popatrzyłem na ten, <laughs> nie na ten obiektyw się spojrzałem. Zobaczcie, zobacz, pokażę, żeby nie było. <laughs>
Że Patryk chciał jeszcze przejść.